Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Perkins20. Dzisiaj, jak widzicie, kolejny odcinek z serii z Farming Simulator 19 Single Player. Sama nazwa wskazuje, gramy Farminga i gramy w single player. <laughs> Jak sama nazwa wskazuje. Ja tu jestem na oborze. Patrzyłem tutaj, wszystko jest git. Bo ostatnio jedna mi się pokruszyła i sprawdzałem, czy reszta jest dobrze, więc wszystko ok. Dobra, łapnie krowa. O! Dobra, żyjemy. No. <laughs> Także ja was jeszcze raz was bardzo serdecznie witam. Jestem od razu po nagraniu poprzedniego odcinka, czyli tego przedstawiającego gospodarstwo. Nie wiem, jak się przyjął, więc mam nadzieję, że jest git. Trzymam za to kciuki i że będziecie oglądać tą serię. Odcinki długie nie będą. Będę się starał tak po 10 minut je robić. Bo wiem, że nie każdy lubi długie odcinki. Także tak, dzisiaj idziemy na pole. Oramy pole, znaczy doorujemy, bo zostało doorać. Dooramy pole i będziemy kończyć. Dzisiaj będzie tylko orka. Zobaczymy za kolejnym odcinku. Myślę, że połączę odcinek z bronowania i z siewów. Ale to jeszcze zobaczymy, bo nie jestem tego pewien. Ale możliwe, że tak będzie. Więc zobaczymy, chociaż mi się zdaje, że prędzej bym połączył odcinek z siewów i wałowania. Chyba że w miarę szybko mi zejdzie dzisiaj orka, to jeszcze dogram bronowanko. Także no, sobie pojedziemy na pole. Będę grał z HUD-em, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać, bo jeśli jest kamerka, no to już HUD niech też będzie. Więc jedziemy. Jedziemy orać. Zetorem 7711. Nie wiem, ja zawsze lubię mówić na te Zetory 7711. <laughs> Nie 7711, tylko 7711. Nie wiem, jakoś pasuje mi to. Taka nazwa. Ja za to najbardziej lubię te Zetory. Tą nazwę 7711. Już nie będę zmniejszał biegu, to mi za bardzo nie opłaca.
No, ogólnie mam takiego do was, albo dobra, zapomnijcie. Zresztą nie, dobra, powiem. Będę chciał, ale nie wiem, czy to się uda, żeby na początku były takie, jakby to były po prostu dłuższe filmy były, nie? Powiedzmy, film by miał 20 minut, a byłby na początku taki timelapse z minutkę, gdzie właśnie jest kilka scenek, gdzie robię pole, nie? Znaczy pokazane jest w skrócie, co robiłem w odcinku. Wiecie, to takie rozwiązanie dla tych, którzy nie chcieliby oglądać, nie wiem, 10-15 minut, to mieliby w skróconej wersji, nie? Nie musieliby oglądać całego filmu, aby wiedzieli, co się działo na odcinku. Więc no. Dobra, my tutaj sobie na polu. Chwilkę sobie pooramy. Tu dużo nie zostało, tu jest już dokończone. Prawie skończone. Bo tu właśnie orałem i kurde no zabrakło mi czasu na skończenie tego pola. Drugiego pola dzisiaj na odcinku nie będę chyba już zaczynał. Sobie czekajcie, obrócę pług. Drugiego pola dzisiaj już nie będę zaczynał. No 7 na godzinę, orka. Będzie dobrze. Też mógłbym... Nawet pojadę na trójce, 10 na godzinę, bo to w sumie nie jest orka zimowa. To mogę jechać szybciej. Nie muszę orać w Otroskiba. Jedziemy. No. No pług oczywiście trójeczka, Lemkenik. No. No to widzieć, jak widzicie, no. Trzymam go na tych obrotach. Ale idzie, no, nie ma jakoś super ciężko z tym pługiem. No i dobrze, no bo jak orałem wcześniej tym 4, 5, 12, to trochę miał problemy, ale odkąd kupiłem Zetorka, to jest git. W ogóle w sumie nie mówiłem, to mogę powiedzieć. No, pierwszym odświeżę ciągnikiem na gospodarstwie. Jeszcze jak byłem szczylem, to było właśnie 30. Właśnie później przyszedł Ursus, ten 4, 5, 12 właśnie.
No i nie wiem, ten Ursus przyszedł jakoś 10 lat temu na gospodarstwo. No i przez te 10 lat trochę hektarów przybyło. No i właśnie, żeby trochę sobie polepszyć pracę, to właśnie kupiłem pług tego Lemkana. Wiadomo, orkę się robi co sezon w takich gospodarstwach. No i właśnie kupiłem ten pług, no wiadomo, obrotowy to jest trochę wygodniej, no. Kupiłem właśnie ten pług. No i Ursus dawał radę, ale no miał ciężko i to bardzo ciężko, bym powiedział nawet. Przez te paręnaście lat, przez te paręnaście, no trochę on jest. Ogólnie kupiłem używanego tego Ursusa wcześniej, żeby nie było, no. On był dużo używany, ale ja jakiś tam robiłem remont właśnie, znaczy no, robiłem remont, był remont jego. Jak go kupiliśmy w sumie. Teraz może i wcześniej. Nie, wcześniej, znaczy później. Nie od razu jak go kupiliśmy. Już nie pamiętam, kiedy dokładnie był remont. Wiem, że jak kupiliśmy tamtego Ursusa, od razu był remont 30. Ta 30 była remontowana. Ale no niestety nie pamiętam, kiedy był remontowany Ursus. No ale to już mniejsza z tym. Mniejsza z tym. No. Tak. Widzicie, za to też trochę ma ciężko. Zetor jest na tym gospodarstwie od roku. Jest od roku. Jak ja go kupowałem, on nie był remontowany u mnie, od razu powiem. Bo ja go kupiłem w bardzo dobrym stanie, kupiłem go w ogóle po remoncie od razu. Jak go kupiłem, to od razu był po remoncie Zetor. Praktycznie nic w polu nie robił, miał zaremontować bo silnik, wszystko było remontowane, więc licznik, ja wiem ogólnie, ile był wcześniej, ile miał godzin. Tylko już ja to mam gdzieś zapisane w dokumentach, jak kupowałem od rolnika ciągnik. Od rolnika jeszcze kupowałem właśnie. Bo on tam już trochę większe maszynki ma. W sumie niedaleko mieszka. Znaczy niedaleko, no trochę mam do niego, ale taki większy rolnik. I prawdopodobnie będę u niego pracował czasami, bo tam sobie trochę zagadaliśmy. Więc może być tak, że gdzieś w żniwa, kiedy już ja będę miał pokończone prace żniwne, Albo pożniwny też. To będę może u niego pracował. Bo tam już trochę większe maszynki są. Wiadomo, to jest kiszonka może, no. To by się może coś ogarnęło fajnego. Bo tam już jest, największy ciągnik ma chyba 200 koni, dobrze pamiętam. Ten Zetor tu on tam stał, bo stał po prostu. Właśnie był remont i no on go sprzedał. On głównie chyba w paszowozie jeździł, jeśli dobrze pamiętam, on tam mi mówił. No ale no kupił większy paszowóz i bo jak mi opowiada, jak mi mówi, to właśnie kupił ciągnik, on tam kupił klasa, znaczy case'a i kupił od razu dość większy paszowóz i Zetor już, no za słaby był pod ten paszowóz większy, więc no postanowił go sprzedać i ja sobie już z nim dorobiłem, dorobiłem nim tura. Jak widzicie, pod właśnie tur jest, więc tura sobie dorobiłem. Od razu powiem, że wcześniej tura nie miałem. Właśnie ogólnie ten tur, który widzicie, ja go mam bardzo niedawno, bo ja go mam już niecały miesiąc. Jeszcze się uczę trochę nią obsługiwać, a niecały miesiąc mam, bo wcześniej właśnie miałem ten jednosekcyjny tur, którego widzieliście w ostatnim odcinku. Miałem ten jednosekcyjny tur i właśnie razem z tym Zetorem przyszedł na gospodarstwo, przyszła prasa. Przyszła prasa właśnie razem z ciągnikiem. Więc w belki, znaczy belki wcześniej robiłem. Belki wcześniej robiłem, tylko wiadomo, miałem osprzęt do tyłu, nie? Do ciągnika. Bo jako wcześniej się nie chciałem bawić w tura do Ursusa albo do 30. Do czwórki nie chciałem się bawić w tura, znaczy do dwunastki. Kurde, czwórkę, dwunastkę, nie będę mówił czwórka. Do czwórki nie chciałem się bawić w tura. Więc turem czekałem. No i ja teraz mam. Dobra, wiecie co? I na chwilę to i zatnę, jest 11 minut. Więc trochę porałem. Zaraz wrócimy. Zaraz wracam. Ja tu jeszcze trochę doorem. I widzimy, zobaczymy się przy... Jak będę kończył pole orać. Także zaraz się widzimy. Dobra. Witam was ponownie.
Tutaj można zobaczyć już poprzeczkę robię, poprzeczniaka ostatniego. Znaczy zastępstwo, bo tamtej strony jest zaorany poprzeczniak. I jeszcze tutaj. I będziemy kończyć to pole. <clears throat> Tak myślałem, bo patrzyłem na kamerę, tam pisze 12 minut nagrane. I tak sobie pomyślałem, że chyba jeszcze dogram kultywowania. Że jeszcze dogram kultywowania. Tak myślałem. Ale jeszcze kurde w sumie nie wiem. A chyba nie, jednak chyba tutaj tylko sobie właśnie dooram. Sobie tutaj dooram i będziemy kończyć. No, na czym to ja stanąłem? Wtedy tam mówiłem, że... Chyba mówiłem o tym, że tam...
Odgrzałam pyzy i proszę rzucić i zjeść. I talerzyk poproszę.
Przepraszam was. No, jak mówiłem... To tak jak mówiłem, kupiłem prasę rolującą wtedy, kiedy do kupowałem. Wcześniej to mi na usługach robił sąsiad. Tak, jeszcze nie mam kombajna. Mam w planach kupić kombajn, mam w planach. Tylko no, jeszcze nie wiem do końca, jaki kombajn sobie kupię. Znaczy, wiem, że na pewno to będzie Bizon. Lecz jaki Bizon, tego jeszcze nie wiem, bo może mam trochę już hektarów. No głównie to są łąki. Ale no mam w planach kupić trochę więcej pól takich uprawnych pod zboża. Mam w planach, ale zobaczymy, bo te pole aktualnie jest chyba największe. 121, ono ma hektar ponad. Więc to jest aktualnie moje największe pole, jeśli chodzi o zboża. No troszeczkę jest hektarek, to nie takie małe pole. Ale mam w planach jeszcze kupić właśnie hektar, może nawet dwa pod zboże. Bo mi jąk na razie wystarcza. W ogóle zaraz mogę wam pokazać, ile mam pól, jakie i dokładnie i po ile hektarów. No bo tutaj już kończę orać w sumie.
Dobra, zgaszę go. I tak. No, te pole aktualne 121, które ma hektar. Tutaj to małe pole, nie wiem, ile ono ma. Tu niestety z gospodarstwem liczę. Tutaj pole numer 1, 55 ara, ale tutaj jeszcze jest las, więc myślę, że tak 40 arów to jest. Czyli 40, tutaj mamy kolejne pole pod zboże. 40 arów. Tutaj łąka, tylko tu jest jeszcze jakby gospodarstwem, więc to może ma z 50 arów, tak myślę. Ta łąka. Tutaj mamy kolejną łąkę. 0,99, znaczy 97 hektara, znaczy 0,97 hektara, czyli no, trochę tego jest. No i największa łąka, która ma, no trochę jest ta łąka, ma, tutaj pokazuje 2 ponad hektary, ale tutaj jeszcze odjąć pewnie tutaj jakieś laski małe, takie nieużytki. Bite hektar 90 będzie, więc no, trochę tych łąk mam, ale wiadomo, mam, ile jest tych krów? 20 coś, znaczy proszę, 20 chyba. Tak, 20 równo, bo 12 w tamtej oborze i 8 w tamtej, więc 20 krów równo mam. Tak? 19 krów. Więc no, trzeba czymś karmić. Więc no. Także to by było na dzisiaj. Dzisiaj na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. My widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy 17 minut. No, tak jak mówiłem, 20-15 minut będą odcinki. Także dziękuję wam za oglądanie. W kolejnym odcinku będzie prawdopodobnie orka, boże, bronowanie albo kultywowanie. No i będzie siew. Prawdopodobnie. Chociaż nie, myślę, że złączę po prostu bronowanie z kultywatorem. Tak mi się przynajmniej zdaje, że to połączę te obydwie rzeczy, czyli 10 minut tego, 10 minut tego mniej więcej. No, to było na tyle dzisiaj. Ja wam dziękuję za oglądanie. My widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie... Tak, pierwszy odcinek był wczoraj, czyli w sobotę. Dobrze pamiętam. Ja go będę opublikował w sobotę. Ten odcinek prawdopodobnie widzicie w niedzielę, bo w sobotę, niedzielę nie będę chciał streamować, więc prawdopodobnie wtedy właśnie widzicie te odcinki.
Jutro prawdopodobnie będzie live. Prawdopodobnie będzie live, lecz nie obiecuję. No, więc jutro nie będzie odcinka, za to odcinek będzie pewnie we wtorek. Czyż nie, tak, pewnie będzie we wtorek, prawdopodobnie będzie odcinek. Tak myślę. Chyba tak, chyba we wtorek będzie odcinek, także. Jeszcze info będę na pewno podawał o live'ach. Boże, <laughs> na fanpage'u. I ogólnie też będę udostępniał taki ogólny grafik, który będzie w tego dnia o tej godzinie film, albo tego dnia będzie stream. I wtedy po prostu będę podawał, o której godzinie stream, bo będę chciał regularno złapać na tym YouTubie. Aby no, po prostu aby być regularnym, tak? Czyli regularnie wydawać odcinki na YouTube'a. To nie będzie tylko farming, bo będę chciał jeszcze to z CS-a ponagrywać z innych gierek, bo teraz jak wiecie właśnie lub nie wiecie, mam nową kartę graficzną w komputerze i można ponagrywać więcej, więc no, tylko zobaczyć, jakie gry mi się podsuną pod oko. Także ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku albo na live'ie. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym.